Nazywam się Tomasz Pawelec, jestem dyrektorem firmy SCREWTEC z siedzibą w Raculi koło Zielonej Góry. Profilem naszej działalności jest wykonywanie nowych, jak i regenerowanych układów plastyfikujących dla przetwórstwa tworzyw sztucznych i gumy. Wykonujemy zarówno standardowe układy plastyfikujące, tak zwane trzystrefowe oraz bardziej skomplikowane układy barierowe, po typowo wysokospecjalistyczne układy podwójne stożkowe cylindryczne. Nie? Dla najbardziej wymagających klientów oferujemy także tak zwane układy bimetaliczne oraz wykonane ze specjalnych stali proszkowych. Nowością w naszej firmie jest zastosowanie wysokoodpornych na korozję, wysokotrwałych i o niskim współczynniku tarcia materiałów do napawania regenerowanych powierzchni ślimaków. Uzyskujemy bardzo dobre własności wytrzymałościowe przy bardzo korzystnej cenie.